Witajcie w kolejnym odcinku. Zobaczcie, co nam ostatnio przywieźli do konesera.
No nie?
No w końcu elektryk.
Podoba ci się? W końcu elektryk. I to jeszcze w takim miejscu. Idealnie.
Dzisiaj zrobimy sobie małe Q&A, a na początku pytanie, na które chciałbym odpowiedzieć, to jest to, dlaczego tak mało publikuję. Wiele osób mnie o to pyta cały czas. Niestety, albo istety, od kilku tygodni zajmuję się czymś zupełnie nowym. Dowiecie się, myślę, że w przyszłym tygodniu, czym się zajmuję i dlatego nie jestem w stanie tyle publikować, co obiecałem. Wiem, że obiecałem publikować 3 filmy w tygodniu, ale w tym momencie nie jestem w stanie. Myślę, że wrócę do 2 filmów w tygodniu za tydzień albo za 2, jak już sobie tak jakby trochę poprostuję sprawy. A na razie zrobimy sobie Q&A i odpowiem na parę pytań i pokażę Wam parę ciekawych rzeczy. Zapraszam do oglądania. Dodam jeszcze, że absolutnie ani nie wypaliłem się, ani nie zrezygnowałem z robienia filmów, bo mam dużo w planach, dużo elektryków przede wszystkim się pojawi niedługo, tylko po prostu mało miałem czasu, więc nie spodziewajcie się tego, że zamknę ten kanał albo skończę nagrywać, ponieważ to jest rzecz, której na pewno nie zostawię. Pierwsze pytanie. Jak wygląda ładowanie Tesli pod względem kosztów? Chodzi mi o pobieranie opłaty za ładowanie na Supercharger, czy nasza karta musi być podpięta pod auto? Tutaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda w ogóle podpięcie karty. Znaczy ja tego nie mogę podpiąć w swojej Tesli, w starej Tesli, ponieważ mam darmowe ładowanie, ale pokażę Wam w ogóle, jak wygląda logowanie się do naszego konta Tesli, co tam widać i co można zrobić. Wpisujemy sobie w Google My Tesla Account, ja tak zawsze robię, wchodzimy sobie na stronę pierwszą z góry, logujemy się, ja akurat jestem zalogowany, więc nie muszę tego robić. I tutaj widzimy swoją Teslę, widzimy numer VIN i widzimy program referencyjny Tesli, mamy tu swój link, który możemy udostępnić i mamy też informację o ilości zamówionych samochodów, ilości aktualnych zamówień, ilości dostarczonych samochodów i ilości anulowanych. A przy okazji zapraszam Was do skorzystania z mojego linku, który właśnie tutaj widzicie i macie pod filmem. Jeżeli chcemy sobie zarządzać samochodem, to klikamy Manage. Jeżeli mamy kilka samochodów, to tutaj mamy po prostu listę, każdy samochód w ten sposób po kolei. Wchodzimy sobie w Manage i tutaj widzimy szczegóły naszego samochodu. Na dole mamy Shop, gdzie możemy sobie kupić różne akcesoria, które możemy kupić tylko na terenie Stanów Zjednoczonych. I jeżeli mamy na przykład jakąś zapłatę do uiszczenia, czyli skorzystaliśmy z Superchargera, to w tym miejscu pojawia nam się komunikat, że na przykład Przekroczyłeś czas ładowania albo nie wiem, byłeś podpięty do ładowarki i, znaczy to tak nie piszą, ale ja wam tłumaczę, jak to wygląda, za co można dostać karę. Karę dostajemy za to, że byliśmy podpięci po zakończonym ładowaniu. I to jest taka kara, która po prostu ma nas zmobilizować do tego, żeby nie zostawiać samochodu podłączonego, gdy skończymy ładowanie. I tu akurat nie mam żadnych informacji, żadnych ostrzeżeń. Możemy sobie wejść w szczegóły i tutaj widzimy szczegóły wyposażenia Tesli, czyli widzimy, jakie mamy koła, jaki mamy kolor samochodu, jakie mamy wnętrze, jakie mamy opcje. Tutaj mamy Supercharging Status i tutaj widzimy, że mamy darmowe dożywotnie ładowanie na superchargerach. Jeżeli nam się pojawia jakaś opłata, to wtedy możemy tutaj podpiąć kartę i uiścić tą opłatę. Kiedyś była ta opcja, żeby nawet tutaj w mojej Tesli to zrobić, ale w tym momencie już tego nie ma, bo kilka razy ta strona się zmieniała przez ostatnie 3 lata i nawet teraz nie da się tutaj podpiąć karty. Co ciekawe, miałem dwa razy taką sytuację, że ta opłata mi się pobrała, bo faktycznie kilkanaście minut zostałem po zakończonym ładowaniu podpięty do ładowarki. I co ciekawe, to po kilku miesiącach znikło, gdzie nie zapłaciłem tego, bo nawet nie widziałem tego później, tylko w historii było, więc to jest ciekawe, Tesla po prostu anulowała i wiem, że nie jestem jedynym przypadkiem, bo wiele osób miało właśnie taką sytuację. Ja miałem tam kilka euro, bodajże tam za jedno ładowanie było z 1,5 euro, za drugie 2 euro i to anulowali, to była mała suma, ale wiem, że osoby, które miały niektóre po 60 euro do zapłaty, też im się to anulowało. Może to było niedopracowane, dzisiaj nie sądzę, żeby to dalej tak było i pewnie mocno pilnują tego, ale chcę, żebyście wiedzieli, że kiedyś tak było. I co ciekawe, jeszcze miesiąc temu tutaj ta ikonka Tesli była niebieska. Po prostu był jakiś błąd i przez kilka miesięcy ten samochód tutaj był niebieski. Ciekawe, co? My tutaj też mamy opcję wyrzucić samochód z naszego konta. Wiadomo, już tego samochodu nie mam, ale na razie nie usuwam. I tutaj możemy sobie usunąć, jakbyśmy chcieli. I tu mamy jeszcze gwarancję. Możemy sobie wejść w informację więcej. I tu mamy nową gwarancję. Mamy informację. A jaki jest koszt ładowania Tesli? Spójrzmy na mapę. I przy okazji chciałbym Wam jeszcze pokazać, że w mapie Tesli mamy już dodane punkty w Warszawie i w Radomiu. I zobaczcie. Tak, w Radomiu koszt mamy złote 18 za kilowatogodzinę plus 3,60 za minutę właśnie tego postoju, o którym przed chwilą mówiłem. W Katowicach mamy złote 29, w Warszawie mamy złote 18, czyli tak samo jak w Radomiu. W Ciechocinku mamy złote 18, tak samo, w Poznaniu złoty 26, czyli trochę drożej. I kostomłoty są zamknięte. Potwierdźcie proszę, jeżeli ktoś tam był, czy faktycznie ładowarka jest nieczynna, ale skoro to jest taka informacja, to raczej tak jest. Nie zdarzyło mi się raczej, żeby to było przekłamane, ale potwierdźcie proszę w komentarzu, czy widzieliście, że jest zamknięte. Odpowiadając na poprzednie pytanie, właśnie w tej aplikacji Tesli, na tej stronie podpina się karty i tam widać całą historię swojego ładowania. I tutaj mamy kolejne pytanie, na które trochę boję się <laughs> odpowiedzieć, bo mnie zjecie zaraz. Czym teraz jeździsz?
Tym. Kolejne pytanie. Chciałem Ci, Danielu, podziękować. Obejrzałem szereg Twoich filmów i dzięki nim wiem już na pewno, że nigdy nie kupię samochodu elektrycznego. Kiedy patrzę, jak mierzysz się z problemami, o których posiadacze normalnych samochodów nawet nie słyszeli, to myślę, że jeżeli chciałeś promować elektromobilność w Polsce, to osiągasz raczej odwrotny skutek. I tutaj po raz kolejny muszę powiedzieć to głośno. Samochody elektryczne nie psują się aż tak często, jak myślicie, jak możecie to zobaczyć na moich filmach, ponieważ powtarzam to po raz setny. Ja nagrywam filmy, jeżeli się coś zepsuje i mam możliwość i pokazuję to, żebyście wiedzieli, jak można zaradzić, jak można naprawić, jak wygląda taka cała procedura. Ale to, że ja mam 10 filmów na kanale, czy może nie wiem, 20 filmów na kanale z awariami Tesli, to nie znaczy, że Tesle są awaryjne, bo ja po prostu to pokazuję. Pokazuję to, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Ja mam taką przewagę, że mam dostęp do wielu samochodów, często serwisuję różne samochody, więc mogę wam pokazać i myślę, że nawet oczekujecie tego, żebym pokazał wam i żebym pokazał to jak najbardziej szczerze i prawdziwie i to robię. I jak rzucam kolejny film z serwisu Tesli, gdzie Tesli w Polsce jeżdżą tysiące i jedna akurat się zepsuje tak naprawdę mocno, hardkorowo jak ostatnio, że nie wiem, zepsuło się to, to, to i to i się okazuje, że 10 rzeczy jest do naprawienia, to nie oznacza od razu, że każda Tesla ma tak samo, bo wiele Tesli jeździ i nigdy nie jeździ na serwisy, może nie, że nigdy, ale bardzo rzadko z jakimiś drobnymi rzeczami. Jeżeli chodzi o silniki i akumulatory, to jest naprawdę dobrze. I jeżeli ktoś uważa, ktoś sugeruje się tylko moimi filmikami z awarii Tesli i na podstawie tego stwierdza, że nie kupuje Tesli, no to okej, nikogo nie zmuszam. Ale wiedzcie, że to nie jest tak, że one się cały czas psują. Irytuje mnie trochę to, że mało się mówi o innych pojazdach. Jak na przykład mój znajomy ostatnio, który w nowej Astrze po 50 tysiącach kilometrów po prostu silnik mu się, nie wiem, zatarł czy pasek pękł i był do wymiany silnik. I jest wiele takich sytuacji, ale nikt o tym nie mówi. A jak Tesla ma wymianę silnika jedna na, nie wiem, kilka tysięcy w Polsce, to od razu wielkie halo, że elektryki są do dupy. Naprawdę to jest strasznie irytujące. Tesla się psują, nie powiem, że się nie psują, ale to nie jest tak, że psują się o wiele częściej niż auta spalinowe. A swoją drogą, wolę jak w Tesli mi się zepsują klamki, albo jakiś kawałek plastiku odpadnie, albo się złamie, niż to, co mam teraz, czyli wymiana oleju co 30 tysięcy kilometrów, tutaj dolać to, dolać tamto, zmienić klocki hamulcowe, ale dobra, już więcej nie mówię, bo za chwilę będzie, że lubuję Teslę.
Going my way. Yeah, the word on my back like I'm Atlas. Lit down the ashes. Shit do not come on no practice. Recipe, passion, and liquor with God in the passenger. Prayer the crashes. I'm in my basket. Blissful but ignorant. I'm dapper but ratchet. I play around in the trap.
Kolejne pytanie. Jakie są inne aplikacje niż PlugShare, żeby oznaczyć, że ładowarka jest zajęta i będzie jeszcze zajęta na przykład przez 30 minut? Pokażę Wam tutaj moje wszystkie aplikacje, których używam do samochodów elektrycznych i przy okazji pokażę Wam właśnie takie aplikacje, o które kolega pyta. No więc tak, to są moje aplikacje, których używam. Jest to oczywiście PlugShare, najbardziej znana chyba aplikacja. I tutaj możemy sobie wejść, zobaczyć wszystkie O, akurat mam nowy telefon, więc muszę się tutaj pologować. No i to jest aplikacja najbardziej popularna. Ja korzystam głównie z niej. Tutaj widzimy wszystkie punkty, te pomarańczowe ładowarki to są ładowarki szybkie, jak na przykład tutaj mamy. Tutaj widzimy sobie zdjęcia użytkowników, jakieś opisy czasami użytkownicy dodają i rejestrują się. Więc to jest najbardziej przydatne narzędzie do jeżdżenia samochodem elektrycznym i to zawsze polecam, jak ktoś przychodzi kupić Teslę na przykład w showroomie, to mówię, żeby pobrał sobie taką aplikację, zobaczył w okolicy domu, gdzie ma jaką ładowarkę, gdzie ma ładowarkę tam, gdzie jeździ na przykład do pracy i tutaj łatwo sobie można też oszacować trasę, bo mamy tutaj punkt, znaczy możliwość planowania trasy, czyli na przykład stąd załóżmy, że chcemy jechać do Gdańska. Wpisujemy sobie trasę i widzicie, cała trasa została teraz wyznaczona i widzimy po drodze, ile mamy ładowarek. Kolejną aplikacją jest Tesla oczywiście, Tesla Lab do analizowania Car Acceleration, do przyspieszania, mierzenia przyspieszenia samochodu. Tu jest kilka aplikacji nie polskich, zagranicznych, z których korzystałem, będąc na przykład we Włoszech, na Słowacji, takich różnych. BMW, Juice Pass we Włoszech, Shell Recharge to jest byłe New Motion. To też jest bardzo przydatne, ponieważ tutaj mamy też wiele ładowarek, które możemy uruchomić właśnie z aplikacji. Nie musimy mieć ze sobą karty. I tak to wygląda, widzimy wszystkie ładowarki. I tutaj też jak ładujemy się, to w niektórych przypadkach widzimy, czy ładowarka jest wolna, czy zajęta. I tutaj też mamy taką opcję sprawdzenia tego. Później mamy EV plus Map. Tutaj też w tej aplikacji widzimy, czy ktoś się ładuje. Tych ładowarek akurat nie jest zbyt wiele. Widzicie? Ja sobie wejdziemy na przykład tutaj. Wybieramy sobie złącze. 22 kW. Tutaj głównie mamy, w Krakowie mamy szybszą ładowarkę CHAdeMO. No i możemy rozpocząć sobie ładowanie. Też widzimy stawki. Mogę Wam od razu pokazać stawki. Na przykład CHAdeMO albo CCS złoty 20 za kilowatogodzinę plus 10 groszy za minutę ładowania. Takie ma stawki EV+. Polyphaser, Superchargers, no i Plug Surfing. Plug Surfing też jest fajną aplikacją, rzadko z niej korzystam, ale na pewno ma fajniejszą nakładkę niż PlugShare, bo jak sobie teraz porównamy, PlugShare to jest takie wszystko, no jakoś tak nie ujmuje, a Plug Surfing wiele lepiej wygląda. I tutaj też widzimy sobie ładowareczki, możemy też się oznaczyć, wyznaczyć lokalizację.
No i to jest tak na szybko o moich aplikacjach. O aplikacjach zrobię jeszcze osobny film i opowiem Wam, jakie aplikacje warto mieć, jakich aplikacji warto używać. Ale odpowiadając na pytanie, najlepiej używać PlugShare, a jak nie, no to możecie jeszcze ewentualnie z tych dwóch innych aplikacji. Na jakie języki jest aktualnie przetłumaczony interfejs Tesli? Jak sądzisz, czy kiedykolwiek będzie język polski? Oczywiście na pewno będzie język polski, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku. Niektórzy się z tego śmieją, że w tym roku jeszcze będzie, ale idźmy do Tesli i zobaczmy, na jakie języki teraz jest przetłumaczony interfejs. Tutaj macie całą listę. To są wszystkie dostępne języki aktualnie. Kiedy jakiś inny model w showroomie? Już, mamy tutaj model S, Long Range, nowiutki, szary. Mam do tego samochodu duży sentyment, jak już pewnie wiecie. Przy okazji tak wyglądają kluczyki, jak kupujecie nowy samochód, są w takich woreczkach, po dwa pakowane. I z tyłu jest naklejka z numerem VIN i z kolorem samochodu, żeby łatwiej było widocznie na placu znaleźć. Przy okazji chciałbym Wam pokazać ciekawostkę, bo dawno nie miałem dostępu do modelu S, a w modelu S jest jedna pewna taka ciekawostka, której nie ma w modelu 3. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w modelu S, może tutaj pokażę, mamy głośność maksymalną na 11, a nie na 10. Tak samo jest z nawiewem. Może ściszę, żeby później ktoś się nie przestraszył. Jak włączymy sobie nawiew, to dlaczego maksymalnie tutaj mamy 11, a nie 10? Wzięło to się z filmu This is Spinal Tap i jest to nawiązanie do... Może zobaczcie najpierw fragment i zaraz wam powiem.
This is a top to what we use on stage, but it's very, very special because if you can see, the numbers all go to 11.
Yeah.
Look, right across the board.
Oh, I see.
11, 11, 11, and then all.
And most of these amps go up to 10.
Exactly.
Does that mean it's louder? Is it any louder?
Well, it's one louder, isn't it? It's not 10. You see, most blokes, be playing at 10. You're on 10 here, all the way up, all the way up, all the way up.
Yeah.
You're on 10 on your guitar. Where can you go from there?
Yeah.
Where?
I don't know.
Nowhere, exactly. What we do is if we need that extra push over the cliff, you know what we do?
I put it up to 11.
11, exactly. One louder.
Why don't you just make 10 louder and make 10 be the top number and make that a little louder?
These go to 11.
Chodzi po prostu o to, że 11 to jest więcej niż 10, że to jest ponad skalę, że to jest ten plus 1 dodatkowo. I po prostu Tesla sobie to zrobiła właśnie tak jak w tym filmie, że głośność nie jest maksymalnie na 10, tylko jest jeszcze głośniej, jeszcze jeden głośniej jest 11. O to chodzi. A jak jest w modelu 3? Bo też się zastanawiałem na początku, czy jest tak samo w modelu 3. Już wam pokazuję. W modelu 3 mamy już standardowo do 10. A z głośnością? Głośności tutaj w ogóle nie widać.
Tylko w modelu S i tylko w modelu X mamy właśnie maksymalną głośność i nawiew do 11. Kolejne pytanie. Czy można u Ciebie zamówić jazdę testową Teslą? Można, w tym momencie tylko w Warszawie i tylko modelem 3 Long Range białym i to mogę Wam zaoferować. Jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie na mojego maila, który macie w opisie filmu. Ok, i ostatnie pytanie od Piotrka. Jak oceniasz jakość wykonania Tesli X w porównaniu z Audi e-tron? Wiem, że Tesla jest o wiele lepsza, ale chciałbym poznać opinię porównującą jakość wykonania. Siedziałem w modelu X i jestem zachwycony, ale nie wiem jak w e-tronie. Jestem tego bardzo ciekaw. I tutaj mogę powiedzieć jedno, już abstrahując od parametrów e-trona i jego zasięgu i zużycia energii. Samochód jest poprawnie wykonany, bardzo dobre spasowanie materiałów, kokpitu. To, czego nie lubię, jest tam dużo przycisków, chociaż są już dwa ekrany dotykowe. Ale jakoś wolę po prostu wykonanie Tesli, wolę jeden ekran, wszystko w jednym miejscu. Ale wykonanie jest naprawdę dobre, nie można nic zarzucić. Wykonanie no to jest jak Audi, jak jeździliście kiedyś Audi, albo może macie okazję zobaczyć nowe Audi, no to możecie iść i dotknąć i zobaczyć, że wszystko jest bardzo dobrze wykonane. Jeżeli chodzi o model X, no to jest minimalizm, nie jest tak dobrze wszystko spasowane jak w Audi, ale i tak wybrałbym model X. I Audi i Tesla mają jakieś plusy i minusy. Dla mnie dużym plusem przede wszystkim w Audi jest to, że ta jakość jest naprawdę dobra. Już abstrahując od tych wszystkich przycisków, o których przed chwilą mówiłem, ale po prostu jest dobrze wszystko spasowane, jest porządnie. W Tesli na przykład dla mnie przewagą Tesli jest to, że ma bardzo dużą szybę, największą seryjnie produkowaną szybę przednią, która sięga aż mniej więcej dotąd. I to jest fajne, bo patrzymy w górę i mamy nad sobą szybę. I to jest ta sama szyba, którą widzimy przed sobą. Tak samo drzwi z tyłu w Tesli Model X, które no, często się gdzieś tam rozregulowują, czy ocierają, są wadliwe, ale dla mnie to jest plus, bo fajne to jest. Podchodzimy sobie i drzwi nam się otwierają do góry i się wygodnie wsiada, wysiada. Ale to wszystko zależy od preferencji, od tego, co kto woli. Ja osobiście nie kupiłbym Audi, wybrałbym Model X. Przede wszystkim, już nie mówiąc o wykonaniu, to przede wszystkim ze względu na zasięg, ponieważ Audi ma o wiele mniejszy zasięg niż Tesla. Widać, że Audi próbuje stworzyć dobrego elektryka, ale nie uważam, żeby e-tron był już tym elektrykiem, który jest dobry.
Pamiętajcie, że w Tesli Model X tylnie i przednie drzwi są automatyczne. Przednie drzwi się same otwierają.
Taki mały komentarz Adama.
<laughs>
Przy okazji pokażemy Wam jeszcze dzisiaj nasz zlot, na który jedziemy. Tutaj na zapleczu już czeka naładowany wilk, hulajnoga.
Fajne, co? Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Obiecuję, że niedługo wrócę z większą ilością filmów. Będę publikował na początek jeden film tygodniowo, ale docelowo chciałbym chociaż dwa filmy tygodniowo wpuścić, bo naprawdę ciężko mi z tym i naprawdę brakuje mi dodawania filmów częściej niż raz na tydzień albo 2 tygodnie. Więc chcę to zrobić. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, co się u mnie dzieje, to obserwujcie mnie na Instagramie i do zobaczenia. Cześć!
I zostawcie łapkę w górę.
No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I.